Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie suba, a jeżeli jesteście starzy bez suba, to też zostawcie suba. Dzisiaj jestem z moją siostrą, przywitaj się.
Cześć.
Żeby nie było pytań, moja siostra nazywa się Kinga, jest ode mnie 3 lata młodsza, ma 17 lat, ja mam 20 lat. Takie podstawowe, które zawsze chyba ludzie się pytają. My dzisiaj z moją siostrą będziemy robić coś, o co dużo osób mnie prosiło pod poprzednim filmem z moją siostrą, który sobie możecie zobaczyć, czyli o to, żeby teraz, tym razem moja siostra zrobiła mi makijaż. Ostatnio ja jej robiłam makijaż, a teraz ona zrobi mi makijaż. Jeżeli podobają wam się takie filmy, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na nasze Instagramy, jeżeli chcecie więcej filmów z Kingą, to zostawcie jakiś komentarz, a my przechodzimy już do odcinka. Mogliście mi zadawać na Instagramie pytania jakieś do nas i będziemy w międzyczasie odpowiadać na te pytania. Ja będę je czytać, będziemy odpowiadać, a Kinga będzie mnie malować. Tylko proszę, zrób jakiś ładny makijaż. Okej, pierwsze pytanie. Który z twoich byłych chłopaków był najbardziej lubiany przez Kingę?
Chyba nie mogę powiedzieć jakby imieniem, ale...
Możesz powiedzieć, który? Pierwszy, to mój pierwszy chłopak. Tak?
No.
O, mój pierwszy chłopak. Najbardziej lubiany.
Gdzie masz jakiś korektor?
Okej, a czemu?
Chyba w porównaniu do reszty, no nie wiem. No nie wiem czemu.
A, oto wytłumaczenie. On mnie chyba najbardziej kochał. Chciałybyście mieć więcej rodzeństwa, jak byłyście małe?
Nie.
Ja tak, ja zawsze chciałam mieć starsze rodzeństwo.
Ja bardzo nie chciałam. Tak bardzo nie chciałam.
Czemu nie chciałaś?
Nie wiem czemu. Po prostu nie chciałam.
Czy Kinga kiedykolwiek była zazdrosna o Agatę, o jej rozpoznawalność? Pozdrawiam.
Nie, to raczej nie jest rzecz, którą bym zazdrościła.
Czy Kinga ma twoje kosmetyki?
Nie.
Bo jeszcze jej nie przyszła paczka PR-owa.
Jest chyba 2 tygodnie od premiery, co nie? Jeszcze jej nie mam.
Ale mama ma! Możesz sprać od mamy. Ale dostaniesz. Tutaj też możesz przetestować. Kinga, czy chciałabyś mieć jakieś tatuaże?
Może kiedyś. Ale jak ja bym sobie robiła tatuaże, to jakby, wiesz, nie robiłabym sobie z jakichś tam filmów, czy tam dalej, czy tak jakby, wiesz, z takich rzeczy, tylko bym sobie robiła jakieś takie...
Ze znaczeniem?
Tak.
A masz już jakiś pomysł, jaki byś chciała sobie zrobić?
To chyba nie jest twój kolor.
To jest mój kolor. Jakie? Masz już jakiś pomysł?
Nie.
Nie, ale chcesz? Czy tylko tak mówisz, że jakbyś robiła, to byś robiła?
Nie planuję, ale no bym chciała pewnie kiedyś.
Oj, mama teraz słyszy to i ma takie... Co? Chciałyście mieć brata. Ja chciałam mieć starszego brata. To jest po prostu my dream, żeby mieć takiego starszego brata, tak 3 lata starszego albo 2, żeby, nie wiem, jak ja wchodzę do liceum, to on by był w trzeciej klasie, a ja w pierwszej i on by mnie bronił i w ogóle nie fajnie by było.
Fajnie by było. Nie myślałam o tym nigdy.
A teraz, jak tak myślisz teraz, chciałabyś mieć brata czy nie?
No.
Czy Kinga założy swój własny kanał na YouTube?
Nie.
Nie, to zdefiniuj też, czemu nie? <laughs>
No bo właśnie dlatego, po prostu nie umiałabym rozmawiać do kamery, po prostu.
Czy Kinga kiedyś wstydziła się tego, że działasz w internecie? Szczerze.
Może trochę.
Kiedy i czemu?
Ja chodzę do szkoły, tak jakby, i ciebie i no Stewarta wtedy jeszcze. No oglądają też osoby w moim wieku. No więc mi po prostu było głupio.
A czemu głupio ludzie się zaczepiali?
Nie, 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 nie. Ale po prostu czuć było to jakby coś, że oni po prostu wiedzą. Wiedzą, że jesteś moją siostrą, ale jakoś tak nic nie chcą mówić. Wtedy, tak, bo było głupio.
Która z was pierwsza przeprasza po kłótni? Ja. Ja, ty nigdy nie przepraszasz, za wszystko się jeździ.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja zawsze.
Nie.
Kinia, czy kiedykolwiek przylatasz do mnie do pokoju i mnie przeprosić? Nie, to ja zawsze.
Czy ty kiedykolwiek to powiedziałaś do mnie przepraszam? Tak o?
Tak, tak.
Nie.
Albo przychodziłam, kładłam się obok i hej.
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie robiłaś tak nigdy!
Tak!
Nigdy, Agata!
Tak!
Nie!
<laughs> Ej, mamo, która z nas pierwsza przeprasza po kłótni?
No, to
Ja czy Kinga?
żadna nie przeprasza.
Ale pierwsze, że już któraś miałaby to zrobić, to która?
Która pierwsza przeprasza? Kinga.
Czemu Kinga? Ja, mamo!
Nie, Kinga.
Dobra, pa. Czy cię obgaduję? Obgadujesz mnie, Kinga? Jak ja coś robię w internecie, to na przykład idziesz do koleżanek i obgadujesz. Widziałaś, jaką Agata miała dramę?
Nie.
Oj, oj, oj.
Nie, nie.
Nigdy?
Nie, z koleżankami tobie nie rozmawiam.
A twoje koleżanki mnie
Rozmawiam, obgaduję ciebie z mamą.
Czy Kinga jest zazdrosna, jak przyjeżdżasz i Wafelek spędza z tobą dużo czasu? <laughs> On idzie do mnie i olewa Kingę.
No czasami.
Oj, o Wafelka jest zazdrosna. A nie jest zazdrosna? Tylko o Wafelka. Czy Kinga maluje się na co dzień i czy jest dumna z twoich kosmetyków?
Tak i tak. To jest coś wielkiego chyba, wiesz, stworzenie czegoś własnego, co nie? Bo to, że już...
Czego ty nawet nie dostałaś?
Czego nawet ja nie dostałam. Więc, że stworzyłaś to w takim jakby wieku, to jestem dumna. I będę używała, jeżeli je dostanę.
Dostaniesz, obiecuję, dostaniesz jajo.
Dziękuję.
Jakie macie znaki zodiaku?
Ty jesteś panna, ja jestem strzelec.
Że strzelcy są toksik. I ogólnie panny się nie dogadują ze strzelcami. Widać. <laughs> Co lubisz robić w wolnym czasie, Kinga?
Oglądać koreańskie dramy.
What the fuck? Ja nawet nie wiem, co to są koreańskie dramy. Co to za koreańskie dramy?
No poszukuję sobie na przykład, jakby wiesz, pooglądaj sobie Crash Landing on You, albo It's Okay Not to Be Okay. Pooglądaj sobie, są super, bo już nie miałam w ogóle co oglądać, jakby, wiecie, po angielsku i tak dalej.
Dziękuję, podziękuję.
I zobaczyłam w internecie, ktoś na TikToku polecał koreańskie dramy i po prostu trzeba sobie po prostu poszukać dobrych stron, jakby z napisami po angielsku, albo po prostu po polsku też są i są super.
Co lubi jeść?
Chyba z zupę śledziową, wiesz? <laughs> Tego nie lubisz, ale ja to lubię.
Co lubisz jeść najbardziej? Inni ludzie powiedzieli czekoladę, pizzę, sushi, zupę śledziową. Wytwy. Czy twoja siostra planuje jakiś piercing?
W tym uchu już mam 3 dziurki tutaj i bym chciała tu czwartą albo tu, tu, no. To wszystko.
Która z was jest bardziej odpowiedzialna? Ja.
Ja.
Ja!
Nie, Agata.
Ale ty nie ogarniasz życia!
Nie!
Nie ogarniasz życia.
No chyba, Agata.
Wyszłaś na dworcu zachodnim i nie potrafiłaś wyjść głównym wyjściem.
Bo poszłam w złą stronę!
No to widzisz? I co jakbyś miała bachora i...
Przyjechałam tam pierwszy raz! Pierwszy raz stamtąd wysiadałam.
Ale to mogłaś kogoś spytać.
A nie chciałam nikogo pytać!
To widzisz? Nie ogarniasz życia. <laughs>
No Aga, nie! Ja przysięgam, Agata. Zadzwoń do mamy. Po prostu nie, zadzwoń, nie, nie, Agata.
Mamo, a która z nas jest bardziej odpowiedzialna?
No to ty w ogóle nie musisz zadawać takiego pytania, nie?
No kto?
No kto?
No Kinga.
Czemu Kinga, mamo? Ona przecież nie ogarnia życia!
Ale odpowiedzialność, a ogarnianie życia to jest zupełnie coś innego.
Ale jak może być odpowiedzialna i na przykład się kimś zająć, jak nie ogarnia życia?
Słuchaj, to ja ci powiem tak. Ja powiedziałam Kindze, że jakby nam się, nie daj Boże, coś stało, tak, to żeby się tobą zaopiekowała.
No.
Dobra, pa, mamo.
No.
<laughs>
Widzisz? To tu Agata nawet nie musisz nic nie ten. No sorry.
Która z was częściej przeklina? Bo Kinga to tak klnie.
Tak.
Tak, klnie. Nigdy już nie słyszałam, że Kinga przeklinała, serio. Jaki był was najgorszy przypał, jak byłyście małe? Też nie wiem, my byłyśmy ogólnie bardzo grzeczne i my nie miałyśmy jakichś przypałów. Czy ty skończysz kiedyś malować te brwi?
Tak, są rude na końcu, trudno.
Wytyfy, Kinga, jak ja wyglądam obrzydliwie.
O, ty masz dziwne brwi, nie moja wina.
Boże. Kinga, ja nie wiem, czy przypadkiem jak mnie jacyś chłopcy nie malowali, to mnie nie malowali lepiej. A Arno na przykład na pewno.
No bo
Kinga, czy mówisz mi wszystko?
jakoś nie mam sekretów, więc nie mam czego ci jakby nie mówić.
Nie mówię nawet o sekretach, tylko po prostu jakiś taki, wiesz...
No to chyba tak.
Co, chcesz teraz jakiś róż czy coś?
No.
Tam masz róże na tym. Która pierwsza zajdzie w ciążę? Ja.
Ty. No bo ty cały czas mówisz o dzieciach. Ale moim zdaniem jakoś... Typu wiem, że ty pierwsza na pewno, ale moim zdaniem lepiej jeszcze nie dla tego dziecka.
Czemu? Mam pieniądze, mam czas, lubię dzieci. <laughs>
Ty wiesz, jakie te dzieci są na zawsze.
No i co?
No i no typu byś musiała mieć jakby wiesz, takie swoje własne miejsce, typu wiesz, takie swoje własne.
Nie wszyscy przecież, którzy decydują się na dzieci, muszą mieć swoje mieszkanie.
Dobra, ale tak by było lepiej dla tego dziecka. No byś musiała być bardziej taka wytrzymała.
Jaka? <laughs> Czy twoja siostra ma jakąś fobię?
Tak, pająki. Nie lubię pająków.
A wiesz, co ostatnio kupiłam?
Co? Nie.
Widziałeś? W kuchni jest w terrarium? Nie widziałeś?
Nie?
Żartuję, nie kupiłam pająka.
Ja bym od razu stąd wyszła, mówię ci.
O, pokaż, jakiego używasz rozświetlacza. Rozświetlacz z mojej kolekcji, rozświetlacz Pina. Jeżeli chcecie zakupić takie piękne kosmetyki, to macie link w opisie. Możecie je kupić na stronie Cocolity, na stronie Hebe oraz w Hebe stacjonarnie. Co najbardziej lubiłyście robić w dzieciństwie?
Bicie.
Nieprawda. Nie mów tak, nie.
<laughs> Nie chciałaś kiedyś to zepchnąć ze schodu. Ja to pamiętam, jak czytałam mama!
A to jest możliwe, ale to nie była moja ulubiona zabawa. Możliwe, ale to nie była moja ulubiona zabawa. Ja się najbardziej lubiłam bawić w kucyki pony.
No.
Jakiego używasz koloru? Drama? Tak, drama?
Mhm.
Różowy kolor drama.
To jest różowy?
Tak.
To jest fioletowy.
To jest kolor Kinga różowy. To jest fioletowy.
Ale jest taki różowy fioletowy. Nie, nie chcę. Już <laughs> to źle wygląda. Nie umiem nawet na sobie robić cieni.
Wzięła teraz Kinia cień plastik, czyli ten brązowy cień. Czy kłócicie się o ciuchy? Nie, nigdy się nie kłóciłyśmy. Ja zawsze Kindze dawałam moje ubrania, wpychałam wręcz. To jest na przykład ode mnie, ale nie, nigdy się nie kłóciliśmy. A ja Kingi ubrań nie zabierałam po prostu. Ja zawsze miałam więcej. Ty nigdy jakoś tak nie lubiłaś ubrań mieć dużo.
No.
To się jakieś w ogóle brzydkie rzeczy podobają, które mi się nie podobają. Jakiś sweter z owcami.
To jest piękny!
Nie jest.
Jest piękny!
Nie jest piękny.
No to nie lubiłaś wczorajszego outfitu?
Wczorajszego? Nie. Obrzydliwy był, nic do siebie nie pasowało.
Był ładny właśnie.
Są gusty i guściki, tak?
Które jest moje?
<laughs> Pomyśl.
<laughs>
To już koniec?
Tak, już nie chcę.
Usta mi pomaluj. O, wybierz sobie jakiś kolor i mi pomaluj usta. Nie! Kinia, ale to miało być naprawdę, na serio, a nie tak dla jaj. Co to jest, Kinga? Dobra, kochani, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, hashtag #GadziaRodzinka. Zostawcie nam follow na Instagramie, piszcie, że chcecie kolejny odcinek z Kingą. Może się teraz na niej zemścimy i przyniesiemy jakiegoś pająka do domu.